Ja pierdolę.
Giniesz? Śpiwór postaw.
Żyję ledwo.
Postaw śpiwór.
Postawiłem.
Ale trafiaj!
Trafiam, trafiam.
Teraz dopiero zacząłeś, jak ci powiedziałem.
Tak, tak, tak.
Nie masz jakiegoś granatu?
Mam.
Już zrzucaj to. Dobrze.
I... Chyba jak tam u ciebie na górze? Ty!
No tak, nie ma, nie ma w
Rudy!
Hmm?
No ty już kurwa się...
co teraz strzelać, bo...
Dobra, dobra. Most trzeba kurwa już podnieść.
Czemu?
<laughs> Bo one tu przez okno już próbują wejść właśnie tam. Uważaj, bo to tego nie ma.
A.
Już weszły?
Pa, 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 pa. Widzisz go? O kurwa. osiem H P.
Co się stało?
Opluł mnie.
Nie.
Ha! Hara.
Masz dynamity?
Czekaj, ja mam... Mam dynamity.
Rzucaj!
Rudy łap. Łap, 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 Rudy.
No gdzie ty mi to dałeś?
Chy- Chyciłeś. A nie, to ja chyciłem, ciekawe. Łap jeszcze raz. Karnąłeś?
A.
Ty, one tu na boku. One tu z boku są na górze już, ale to ptaki pewnie, tak?
No, no, no.
No.
Bo tu jest słychać centralnie, z boku.
No. Ja pierdolę.
Dobra, nie rzucaj. Bo rzuciłem jeszcze ja. Dobra. Niech się zestakują trochę bardziej.
Napromieniowany Joe. Trochę grafika słaba.
Normalne. To, to ma działać. To nie ma wyglądać. Dorzucę? O kurwa, nie dorzuciłem.
Macie amunicję do kałacha?
Nie.
Albo do czegokolwiek?
Nie.
Nie. <laughs> Wszystko
O kurwa.
To nie dziw, że mnie tu...
wystrzeliłeś wczoraj.
Ale to jest taka grafika przez to, że jest tyle mobów, nie?
Znaczy ja zmniejszyłem, bo mi komputer chciał wybuchnąć.
O, o, o. To ja to w ogóle mam problem.
Jak miałem średnie jakieś ustawienia, czy tam trochę wyższe, to Discord... Yy, znaczy nie było mnie słychać w ogóle na Discordzie.
<laughs> Aha. Bo wy gracie na modzie, nie? Czyli ten mod nie współgra.
Co tam?
Z ustawienia, a z optymalizacją.
Ogólnie wiecie, że to jest yy,
Co?
Ciężko.
Ty, pod nami, Rudy.
Wiem, no ja nic nie mam już, kurwa. Nie mam amunicji, totalnie. Mam tylko młot, kurwa, strzały. Mogę ich ewentualnie
No dobrze, że te granaty porobiłem.
strzałować ich mogę. Pierdolone gołębie zaraz do nas jeszcze wlecą. Ja pierdolę.
Czy ten niedźwiedź niższy filar, czy mi się wydaje?
Mhm.
Ty, jed, jeden wleciał, jeden wleciał.
One... Do, lecę, lecę. Gdzie on jest? Widzę go.
Kurde.
Zaba, dawaj pałką go, pałką! Kurwa, lecę do ciebie. O kurwa! <laughs> Poleciałem. Rudy, tam jest dziura, ostrzegam.
O kurwa, stać, Seba, jak ty tutaj? Jak ty tu się zabezpieczałeś?
No bo on tam górą wleciał, no.
Skutecznie! Jak Tachi spadł, to skutecznie.
O.
A, on tu górą wleciał, bo do górą mogą wlecieć.
No ta, no.
Ogólnie tu Paweł jest fizyka, jak rozpierdolą fundamenty, tak spadniemy.
No ja wiem, no tak jak w Sinodesie też była fizyka, nie?
A ja też. Ty, ale my zginiemy, wiesz o tym, nie? Oni to rozpierdolą.
Mhm. Tak, dlatego rzucam granaty, żeby szybciej rozpierdolili.
Ile granat jeden bije?
Nie wiem.
Masz tu niedźwiedzia, co ma pięćset H P, co nie?
O tego kurwa dużego rzucaj.
Patrz, patrz, poszło? trzysta, kurwa. Chuj.
No to nie jest mało.
No, zwłaszcza, że zombiaki mają po trzysta H P.
A patrzę, że masz jeszcze dziesięć granatów, a wy umieracie?
No i jeszcze mamy do szóstej sześć godzin.
Weź, no, jeszcze mogło się zrespić.
Aha, bo one się jeszcze będą spawniły.
Ta.
Tak.
Macie jakiś limit mobów, które mogą się spawnić?
osiemdziesiąt. Na jedną osobę.
A macie osób?
Na razie trzy.
Trzy.
Nie. Spoko. sto, dwieście czterdzieści, tak?
O. Choć raz, jak graliśmy na poprzednim odpaku, to mi kurwa... Jeszcze mi plecak spadł na dół.
Tachi pad.
Żegnaj.
Co?
No. Bo stałem...
Mogę ci dudzić kwadra kwadraty i...
Stałem na, kurwa na krawędzi.
Zostawcie mu klocka na grobie.
Ja pierdolę. Granaty poszły w pizdu, panowie.
Nie no, a... No musisz na dół lecieć. Musisz skakuj, kurwa.
Mhm.
Masz.
Mhm.
Masz. Skakuj, kurwa. I lecisz, kurwa, na dół. Gdzie ty jesteś?
Kurwa jebany Steam! Jolo!
Zlurujesz ich?
Wziąłem je, wziąłem je. Ty! Ty, ty już prawie ścian nie ma.
Tachi robi
No.
Prawie nie ma, tak?
oględziny domku. <laughs>
No. O chłopie, my zaraz padniemy, serio.
Wiem.
Nie, jeszcze macie jedną ścianę, jeszcze macie jedną ścianę całą.
Wiem, no i... Teraz pytanie, co my tylko robimy, kurwa.
Trzeba niżej zejść.
To górnik?
To jest... Nie, to jest żołnierz.
Ja muszę jakoś niżej zejść, nie wiem jeszcze jak. Żeby jak będę spadał, to żeby nie zginąć. Tu muszę być.
<laughs> Taci zbiera śmie- zbierał śmieci.
Nic innego mi nie zostało.
Tak, bo to już koniec.
Nie, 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 Rudy, nie jest koniec.
My przegraliśmy to.
Dopiero początek. Jeszcze nie. Damy radę.
Dobra, strzału nie mam.
Bo jak przegrywacie, to nawet mi się podoba.
Ja nawet strzału nie mam, ty.
Ja też nie mam.
Rudy, pamiętaj, że jest jeszcze jedna rzecz w tym budynku, co jest osobnym fila- na osobnym filarze.
Już jej nie ma.
Jak to nie? Nie no, jeszcze napierdalają.
Ten budynek już nie ma. Nie ma, już jest koniec.
Damy radę, mówię ci. Poproszę łuk. Granat. Kurwa, nie chcę wrzucać granata, żeby szybciej nie zniszczyli tego.
Jeszcze macie cztery i pół godziny, tak?
Mhm.
To jest ciekawe. No, bo mi pokazuje, że mam lepszą grafikę niż na tym tutaj wyglądam.
Mnie niedźwiedź co utknął.
A, zapomniałem, że mam filtr jeszcze włączony na monitorze.
Dobra, pany. A my wy... A co wy w ogóle robicie?
Ja patrzę, jak niszczą nam bazę.
No,
No ja też, bo nic mi nie zostało. Ja myśl...
no ja też nie mam.
Ja myślę, że trzeba stąd po prostu spierdalać.
Nie no, czekaj, ja chcę zobaczyć, jak ten budynek runie. A już, ej, patrzcie, już
A czemu chcesz runąć, będąc w tym budynku?
tak, chcę runąć w tym, będąc w tym budynku. I dach już chyba pada.
Ale czemu?
Tak. Patrzcie, kurwa, na górę, dach już pada. Byliście na górze?
Co?
No co, zmiana domu chyba, kurwa? Zmiana <laughs> domku?
Ptaki przyleciały, no.
Ale to nie przez ptaki. O kurwa. A ja pałkę nie mam wyciągniętej. Na ptaki. Daj Sebago!
O kurde.
Jebaj!
Macie Friendly Fire?
Nie, bo <laughs> z tą ekipą to by nie wyszło. <laughs>
O Jezu, nie chce mi się. Nie mam nawet strzał. Macie jakieś strzały?
Ja ostatnią.
Ups.
No to chuj. To trzeba reinstalować nową gierkę nawet.
I już nie mam.
Które to już będzie wasze podejście?
Co?
Które to będzie wasze podejście?
Pierwsze na tym serwerze, na tym modzie. Nie sądziłem, że będzie aż tak ciężko, kurwa.
Co?
W sensie...
Ja nie wiedziałem, że do tego są mody w ogóle, no mnie zaskoczyło.
Kurwa, pier... Jak, jak pier...
Roz rozważę opcję zakupu.
Rudy, jak pierwszy, kurwa?
Na...
No tamta fala to nie była fala, to była kurwa... Nie wiem co to było, ale to było straszne.
Tachi, bądź hardcorem, zejdź na dół i buduj fundament, <laughs> żeby się nie zawaliło.
No.
Nic to nie da.
No, przyleciał.
O...
Tak cię bije chyba.
Ostatni róg, panowie, i koniec.
Ła.
Okej.
Przewalił.
O, dzika macie.
Pad, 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 padło.
O kurwa, dzik jeszcze.
Chyba.
O kurwa, leci.
O, pada, pada, leci, leci cały budynek.
Leci?
Ta. Chyba. Chociaż jeszcze nie całe. Coś jeszcze zostało, co trzyma nas.
No ja jestem w takim miejscu, że...
O, już widzę, co zostało.
To...
Tamten róg na N W.
No to już zaskoczyliście? A
No ja
Nie.
nie.
zaraz...
Ja jestem na dole po prostu, tak jakby piętro niżej patrzę sobie.
No bo to nic z niego nie...
Bo trzy granaty mi zostały, ale taki trochę mały stak jest, więc to expa nie będzie z tego.
To chodź tutaj przejdź przez to. I...
Te kolce?
No.
To roz, rozpierdolicie kolce?
I tam one...
O,
O,
Tak, i one tam stoją.
leci, leci, leci!
leci, leci! Trzeba skacz! Trzeba skacz! <laughs> Jak to leci?
O kurwa.
<laughs> No co,
I co robimy?
O kurwa, umieramy.
spierdalamy? Tylko musimy, jak spadniemy.
Umieramy.
Tak.
Będziemy uciekać, ja, ja będę stawiał ciągle te <laughs> drewniane te gówna.
Tak. Czekaj, jebać go. Kurwa, radioaktyw.
O, to jeszcze duże są. O kurde.
O kurwa, padłem.
A chyba nie masz śpiworu, a tak się fajnie patrzyło.
No, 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 czekaj, czekaj, ja tam będę jeszcze. Będzie śpiwór, ja to czuję.
Ja coś czuję, że nie ma śpiworu.
Jest śpiwór! <laughs> Jestem na samej górze, kurwa.
Na samej górze? Co ty pierdolisz?
No, no, no. I spadam razem z tym, kurwa.
Tachi, parkour!
Jak to, co?
Co to się dzieje? Czy to jest Bóg?
Ta. Pa, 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 pa.
Ty po tym chodzisz.
<laughs> Dobra, ja jestem żywy. Ja przeżyłem, panowie.
Ale te moby, jak będzie ranek, nie znikną, nie?
Ej, patrz, ja stoję na tym!
Tak, dokładnie.
Ja uciekłem w ogóle całkiem.
O, dobra, jednak to też się niszczy. Ale kurwa.
To był zły krok.
Jolo. Pierdolamy.
Ja uciekłem całkiem, jestem daleko gdzieś za bazą naszą.
O sześćdziesiąt metrów ten spierdolił.
Kurwa, jak to leci z daleka.
Nogi se
No i jeszcze trzy
Ale ptaki lecą po mnie.
połamałem.
godziny niecałe.
Dobra, umarłem, też spadłem na dół, kość se połamałem dwie godziny.
No. W sumie ja mam pięć minut.
Znaczy też mam dwie? Wow.
Ja mam pięć minut. Kurwa, jakbym miał pałkę, pałkę, to bym... Nie, to, to, to nie uda się.
Sam zombie, trzy życia.
Dostał?
<laughs> Nie uda się.
Dobrze, że powiedział, bo by kurwa nie sprawdził.
Ja mam święty spokój.
Ale to co, teraz już musicie znaleźć nowe miejsce, nie?
Znaczy... Baza teoretycznie, tu my przewidzieliśmy to, że bazę nam rozpierdolą i wybudowaliśmy teoretyczną bazę, znaczy taką, nie teoretyczną, taką podpuchę właśnie. Yy, na tą noc. Baza stoi. Tylko no kurwa, jakbyśmy chcieli zbudować swoją własną bazę, to już wiemy, że to ona nie wytrwa zbyt szybko, znaczy zbyt długo.
Mhm. Dobra. Fajnie się oglądało.